Cześć, witam Cię w kolejnej pięciominutówce pod słońcem. Dzisiaj zapraszam Cię na pięć minut obserwacji swojego cienia. Nietypową formę medytacji wizualnej, która pozwoli Ci spotkać się z samym lub samą sobą w fascynującej grze światła i kształtów. Nasz cień to towarzysz każdej chwili poruszania się w świetle. Obserwacja cienia uczy obecności. Twoja uwaga skupia się na prostym, zewnętrznym fenomenie, uwalniając głowę od natłoku myśli. Rozwija świadomość ruchu, bo śledzenie zmian kształtu cienia uwrażliwia na każdy ruch ciała. Wspiera uważność wizualną. Medytacja wzrokowa relaksuje mięśnie oczu i koi napięcie umysłu. Wystarczy pięć minut, by ta niepozorna praktyka wprowadziła cię w stan głębokiego odcięcia od codziennego pośpiechu. A zatem stań w słonecznym miejscu, na zewnątrz albo przy źródle silnego światła wewnątrz. Obok okna, latarni, lampy. Upewnij się, że masz przed sobą gładką, jasną powierzchnię, na której cień będzie dobrze widoczny. Stań spokojnie i przyjrzyj się konturom swojego cienia. Jak układa się on na powierzchni? Zobacz proporcje, głowę, tułów, ramiona, nogi. Pozwól swoim oczom wędrować po liniach sylwetki. Wykonaj delikatny skłon głowy w prawo, a teraz w lewo i obserwuj, jak cień zmienia kształt. Zrób kilka kroków w miejscu i zwróć uwagę, jak cień wydłuża się albo skraca pod wpływem twoich ruchów. A teraz podejdź bliżej źródła światła i zobacz, jak cień staje się wyraźniejszy i większy. Cofnij się parę kroków i zauważ, jak cienka i rozmyta staje się sylwetka.
A teraz zatrzymaj się i przez kilkanaście sekund po prostu bądź w kontakcie ze swoim cieniem. Bez żadnego ruchu. Teraz. A teraz weź trzy spokojne oddechy, obserwując, jak cień delikatnie drży na krawędziach. Gratuluję. Przez ostatnie pięć minut pozwoliłaś albo pozwoliłeś sobie na prostą, a jednocześnie bardzo głęboką medytację wizualną. Jeśli poczułaś albo poczułeś wyciszenie, a może ciekawość, napisz w komentarzu. A ja jednocześnie przypominam o konkursie, który cały czas trwa. Zapraszam do tego, abyście dzielili się swoimi pomysłami na pięciominutówki i każdego tygodnia spośród tych komentarzy losujemy książkę Od chaosu do świadomości. Także zapraszam do komentowania, do lajkowania, do dzielenia się pięciominutówkami, a my słyszymy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie, cześć.